Przyszło nam żyć w tak ciekawych czasach, że praktycznie, jak ja to powtarzam, myśmy przeskoczyli pewną epokę. Poszliśmy na skróty i od razu skorzystaliśmy ze zdobyczy techniki, tą, którą dysponował w chwili obecnej świat. Nie goniliśmy po prostu po schodach, ale pojechaliśmy na samą górę windą. I to wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze określenie tych dwudziestu lat, które, które za nami zostały. <laughs> dwadzieścia lat temu byłem szczuplejszy <laughs> przede wszystkim. No mogę powiedzieć, że na początku było, było trudno, zresztą wszystkim na początku jest trudno. Działaliśmy w całkiem nowych warunkach, praktycznie uczyliśmy się wszyscy, bo tak jak tutaj padło na uroczystości, ze słów z jednego z moich przedmówców, byliśmy pierwsi w Polsce i pierwsi w terminie. Ukończyliśmy prywatyzację w pierwszym ustawowym, przewidzianym przez ustawę o prywatyzacji terminie. I to był nasz sukces.
Czego w takim razie można życzyć M G K na kolejne dwudziestolecie istnienia?
No myślę, że to już dwadzieścia lat kolejne nie będzie już pod moim kierownictwem, bo myślę, że już będę, będę na emeryturze, ale myślę, że należy życzyć chyba przede wszystkim pomyślności i dalszej tej roli takiej jak gdyby służebnej w stosunku do mieszkańców, bo proszę Państwa, my jesteśmy dla państwa, a nie państwo dla nas i to, i to jest nasz główny cel działania.